Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na moim stole magnetyczny kątownik Empire, a razem z nim kilka pytań do Was. Zapraszam serdecznie. Dzisiejszy film ma troszeczkę inną formę niż te standardowe filmy, do których byliście przyzwyczajeni. Otóż po pierwsze chciałbym Wam pokazać narzędzie, z którego ja korzystam i które ja zakupiłem, ale także poprosić Was o radę. Pracuję w tej chwili nad suchą zabudową na poddaszu. No właściwie pracuję, pomagam po prostu szwagrowi przy suchej zabudowie i pojawił się temat montażu profili pod kątem. W wielu miejscach są nietypowe okna, więc no będzie z tym sporo zabawy i fajnie by było, jakby to wszystko ładnie, fajnie wyglądało. Do tej pory do takich prac używałem przyrządu typu AccuMaster. Jest to cyfrowy kątownik, ten, który znacie, który używam do sprawdzania i do ustawiania swoich maszyn tutaj w warsztacie, czyli ukośnic, pił i tak dalej. Ale jestem też wielkim fanem marki Empire. Produktów Empire zbyt dużo w Polsce dostępnych nie ma, większość tego co jest są to produkty gdzieś tam ściągane z zagranicy. Ja też tak zrobiłem. Za kwotę 40 tam paru dolarów nabyłem tego typu kątomierz, czy tam kątownik, no bardziej kątomierz magnetyczny, który chciałbym Wam pokazać, ale nie jestem w 100% z niego zadowolony. Jestem zszokowany tak na dobrą sprawę, bo to pierwsze narzędzie Empire'a, które nie będzie należało do moich ulubionych narzędzi. A jak wiecie, jak już zresztą wspominałem, te narzędzia Empire'a bardzo lubię i mam ich dosyć sporo. I chciałbym wiedzieć, z jakich rozwiązań bardziej normalnie dostępnych w Polsce, normalnie dostępnych w sprzedaży Wy korzystacie u siebie przy poziomowaniu, przy ustawianiu profili, przy zabudowie jakiejś skośnej, jakiejś właśnie takiej typowo poddaszowej. I fajnie by było, gdyby to były narzędzia, które nie będą kosztowały miliony monet. Ale nie przedłużając, przejdziemy do naszego kątomierza. Myślę, że nikt tutaj nie spodziewa się jakiegoś szałowego unboxingu, bo jest to naprawdę prosty przyrząd. Przychodzi zapakowany w plastikowym tworzywowym blistrze. Nasze narzędzie wykonane jest z tworzywa. Jest to dość wytrzymałe tworzywo, ale niestety po kilku upadkach już tutaj, jak widzicie, kawałka brakuje. Powinno być do końca, tak jak z tej strony nie ma. Ułamało się. Ten sprzęt już też był raz przeze mnie rozkręcany.
ponieważ ta biała tablica, która jest pod spodem, od wilgoci panującej w pomieszczeniu, w którym pracowałem, po prostu się odkleiła i powodowało to to, że ta nasza skala nie przemieszczała się tak, jak powinna. Generalnie mamy 360 stopni podzielone na 4 razy 90, w zależności od tego, z której danej ćwiartki będziemy chcieli w danym czasie korzystać. Wyposażone jest, jak widzicie, w czerwony wskaźnik, którym możecie sobie ustawić kąt, który potrzebujecie i wtedy dzięki tej białej kresce, która się tutaj znajduje, bardzo łatwo jest sprawdzić, czy to już jest ten kąt, którego potrzebujemy, czy nie. Działa to naprawdę fajnie. Pomysł sam w sobie jest naprawdę niezły. Żeby można było pracować z profilami, wyposażone to zostało w dwa magnesy. Jeden na dole, drugi z tyłu. Teoretycznie ten magnes jakąś tam nośność ma. O ten standardowy krótki profil jestem w stanie podnieść. Ale w momencie, w którym zaczynamy jakąś tam większą zabawę, to już ten magnes nie do końca trzyma tak, jak powinien. On po prostu odpada. Jest zwyczajnie za słaby, niezależnie od tego, jak go zamontujemy, czy zamontujemy go na tym bocznym magnesie. No tu jest nieco lepiej, ale jednak mimo wszystko to przeważenie jakieś tam jest. Niezależnie od tego, czy mówimy o dużym profilu, czy o jego mniejszym bracie. No właśnie. To jednak trzeba się dosyć mocno pilnować. Jak ten sprzęt się sprawdza, sami widzieliście. Generalnie pomysł jest ok, z wykonaniem już jest gorzej. I teraz zastanawiam się, czy wymienić te magnesy na mocniejsze, czy poszukać po prostu innego narzędzia. I to jest właśnie wasza rola. Tutaj czekam na wasze porady w tym temacie, ponieważ chciałbym uniknąć zabierania takich kątomierzy cyfrowych ze sobą, bo z tymi cyfrowymi urządzeniami, jak jest na budowie, wszyscy wiedzą. Niby jest ok, wszystko fajnie, ale no to niestety bardzo często ląduje i najczęściej nie w tym miejscu, w którym byśmy chcieli.
Więc to zostaje moje narzędzie typowe do warsztatu. Natomiast czekam na Waszą radę w teren. Chętnie nauczę się czegoś nowego, chętnie skorzystam z jakiegoś nowego narzędzia tego typu. Zastanawiam się, z jakich metod Wy korzystacie, jakich przyrządów Wy używacie. I to chyba będzie tyle. To narzędzie było ściągane z zagranicy przeze mnie. Koszt 40 mniej więcej dolarów, więc też jakby do najtańszych nie należy. W związku z tym jakby moja ocena jego jest taka, jaka jest. No, jedyne narzędzie Empire'a, które miałem w rękach i z którego korzystałem, z którego no nie do końca jestem zadowolony tak, jakbym chciał. Budżet, w którym chciałbym się zamknąć, jest oczywiście jak najniższy. Ja wiem, że są świetne poziomice, na przykład Boscha w kwocie tam około 1000 zł, które świetnie się do tego celu sprawdzą, ale nie robię tego zawodowo, więc aż tak profesjonalnego sprzętu nie potrzebuję. Z drugiej strony wszystkie chińskie kątowniki tego typu, którym możesz sobie gdzieś tam zadany kąt ustawić i go ewentualnie przenosić, a to i tak, mimo że skręcasz jak tylko się da najmocniej, lata w tą i z powrotem, też odpadają. To co? Ja się podzieliłem z wami jakąś tam informacją. Czekam na waszą poradę dla odmiany. Może tym razem wy pomożecie mi, bo wiem, że tam sporo osób pisało, że te filmy im pomogły w podjęciu jakichś wyborów. Dzisiaj wasza rola. Ja was pozdrawiam serdecznie. I oczywiście standardowo zapraszam na Facebooka, Instagrama i Twittera, czyli wszystkie moje social media. Zapraszam was również na drugi kanał oraz do grup facebookowych. Linki do wszystkiego macie w opisie pod materiałem. Na live'y, które są co niedzielę o 20, a ja tymczasem kończę. Pozdrawiam was serdecznie. Widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska. Cześć.